Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Minął już rok od premiery pierwszego odcinka Smaków. To wtedy wspólnie podglądaliśmy przygotowania do święta Śliwki Strzeleckiej w Strzelcach Dolnych nad Wisłą. Dziś również będę gotował w pobliżu Wisły. Przygotuję Wam wytrawny torcik z kremem twarogowym. Będzie pysznie. Ale pokażę Wam też stare barki znajdujące się w skansenie Muzeum Etnograficznego w toruńskim Kaszczorku. Zapraszam. Na patelnię wleję troszkę oleju. Potrzebuję odrobinę cebulki i wrzucę na rozgrzaną patelnię. Do mojego tortu wybrałem łososiówkę na pieprzu. Pokroję ją w małe kawałki. I od razu dorzucam do smażącej się cebuli. Ząbek czosnku rozgniotę i drobno pokroję. Dorzucam szybciutko na patelnię. Por pokroję w krążki i również dorzucę na patelnię. Wszystko dzieje się bardzo szybko. Kawałek pomidora, drobna kosteczka padnie na patelnię, aby połączyć mój farsz. Odrobina czerwonego pieprzu, soli morskiej, drobno pokroję szczypiorek, suszone pomidory, odrobina curry i świeże listki pokrojonej kolendry. Ciach, rozkruszone orzechy włoskie. Zdejmuję z ognia. Łososiówka jest jeszcze w środku surowa. Ma ten swój oryginalny smak i konsystencję. Dorzucę biały ser. Możecie wybrać swój ulubiony. Idealna będzie feta, halloumi. Idealnie. Każdy tort składa się z kremu. No i takiż przygotujemy. Potrzebuję twaróg, najlepiej bardzo kremowy, neutralny. Odrobina curry, soli morskiej, czarnego pieprzu, troszeczkę miodu. Drobno pokrojone liście naci selera dorzucę do kremu. Całość dokładnie wymieszam. Czas złożyć mój tort. Za biszkopt posłużą mi kawałki chleba tostowego. Wytnę takim oto narzędziem. Do takiego oto kółeczka nałożę pierwszy kawałek pieczywa. Odrobina kremu.
Czas na drugi kawałek pieczywa. Nałożę i bardzo mocno docisnę. Znowu krem. I znowu farsz. I ostatnia warstwa pieczywa. Ostatnią warstwę przykryję tylko kremem. Wyrównamy bardzo dokładnie. Wyciągnę ring. Idealnie. Całość możemy obłożyć jeszcze kremem. No i została nam tylko dekoracja. Posłuży mi do tego wędzona szynka westfalska. Dosyć nieskładnie, aby wyglądało jak tarta czekolada. Rzodkiewka pokroję w cienkie plastry. Listki świeżej kolendry. Ozdobimy talerz świeżo mielonym pieprzem. Ale to nie koniec. Taki tort musi się schłodzić, więc włożę go do lodówki, a ja przejdę się na spacer i opowiem Wam o promie. Po drodze na prom wszedłem jeszcze na barki. Pierwsza barka pamięta lata 20. XX wieku. W latach 50. została wyciągnięta na brzeg. Aż trudno uwierzyć, że w tej dwuizbowej barce mieszkało aż 5 osób. Wewnątrz wiszą fotografie, które pokazują umeblowanie barki w tamtym okresie. Druga barka jest nieco starsza. Pochodzi z 1912 roku. Należała do szypra z Fordonu, Kazimierza Zielińskiego. To jest jakby luksusowo. Barka ma 4 izby i nawet balkon. Wewnątrz są narzędzia do łowienia ryb, a także czerpaki, którymi wyciągano piach z dna Wisły. Zaraz obejrzymy ten prom, ale na chwilę muszę zacumować w kuchni. Mój tort już jest gotowy. Mogę zacząć celebrować pierwsze urodziny smaków Kujaw i Pomorza. Mamy już roczek. Tadam! Elegancko. Sam zrobiłem tort. To górnolinowy prom Jan, który jeszcze w 1993 roku kursował po rzece Nogat w Kępkach pod Elblągiem. Jan poruszał się na stalowej linie przerzuconej nad korytem rzeki. Początkowo miał silnik spalinowy, a później elektryczny. Przez ostatni rok zwiedziliśmy około 40 bardzo ciekawych miejsc w regionie.
Zwiedziliśmy m.in. zamki, skanseny, pałace oraz miejsca na co dzień niedostępne. Oglądałem XIX-wieczne elementy linii produkcyjnej w Cykorii, gotowałem w teatrze w Ciechocinku, a także obserwowałem sposób dojrzewania serów ślesińskich. Okazuje się, że ciekawe historie mogą skrywać miejsca na pierwszy rzut oka niepozorne, takie jak Fordon czy też Kcynia. Smaki włączyły się w akcję Kujawsko-Pomorska Gęsina na Świętego Marcina. Za nami około 40 miejsc, a na Kujawach i Pomorzu jeszcze tak wiele do odkrycia. Smaków Kujaw i Pomorza nie byłoby bez Państwa, ale także bez naszych partnerów, na których zawsze możemy liczyć. Dziękujemy, że jesteście z nami. Do zobaczenia.